Nauka czytania głoska T. Głoska T jest spółgłoską. Poznane spółgłoski będziemy oznaczać kolorem niebieskim. Znajdź i nazwij przedmioty, w których słyszysz głoskę T. Na początku, w środku i na końcu wyrazu. Gdzie słyszysz głoskę T? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? Podziel na sylaby. Jakie głoski słyszysz? Tulipan. W wyrazie tulipan głoskę T słyszymy na początku wyrazu. Wyraz tulipan ma trzy sylaby. Tu, li, pan. Wyraz tulipan składa się z 7 głosek. T, U, L, I, P, A, N. Gdzie słyszymy głoskę T w wyrazie tulipan? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? W wyrazie tulipan głoskę T słyszymy na początku wyrazu. Z ilu sylab składa się wyraz tulipan? Tak, z 3 sylab. Tu, li, pan. Ile głosek słyszysz w wyrazie tulipan? Tak, 7 głosek. T, U, L, I, P, A, N. Meta. W wyrazie meta ty słyszymy w środku wyrazu. Wyraz meta składa się z 2 sylab. Me, ta. Wyraz meta składa się z 4 głosek. My, e, t, a. Gdzie słyszymy głoskę t w wyrazie meta? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu?
W wyrazie meta t słyszymy w środku wyrazu. Z ilu sylab składa się wyraz meta? Tak, z dwóch sylab. Me, ta. Ile głosek słyszysz w wyrazie meta? Tak, cztery głoski. M, E, T, A. Płot. W wyrazie płot ty słyszymy na końcu wyrazu. Wyraz płot składa się z jednej sylaby. Płot. Wyraz płot składa się z czterech głosek. P, Ł, O, T. Gdzie słyszymy głoskę t w wyrazie płot? Na początku, w środku czy na końcu wyrazu? Tak, w wyrazie płot ty słyszymy na końcu wyrazu. Z ilu sylab składa się wyraz płot? Tak, z jednej sylaby. Płot. Z ilu głosek składa się wyraz płot? Tak, z czterech. P, Ł, O, T. Poznaliśmy już następujące głoski. A, O, E, I, M, T. Teraz przeczytam sylaby, a ty posłuchaj. To, ta, te, ti. Spróbuj przeczytać sylaby. To, ta, te, ti.
Spójrz na sylaby i posłuchaj. Oto, ota, ote, oti. Ato, ata, ate, ati. Eto, eta, ete, eti. Ito, ita, ite, iti. A teraz przeczytaj samodzielnie sylaby. Teraz przejdziemy do wyrazów. Posłuchaj. Ty, a, ty, a. Ta, ta. Tata. My, a, ty, a. Ma, ta. Mata. Ty, a, my, a. Ta, ma. Tama. A teraz spróbuj przeczytać wyrazy samodzielnie. Tata, mata, Tama. Teraz przejdziemy do zdań. Posłuchaj. To tata Toma. Tata Toma to Tim. A tam mama i Mim. Mim to mamut. Spróbuj przeczytać samodzielnie zdania. A teraz mam zadanie specjalne. Poszukaj w miejscu, w którym się znajdujesz, przedmioty, gdzie w ich nazwach słyszysz głoskę ty. Brawo, świetna robota.
Dreamstime.com audio.